Sprawa jest tego typu, że wyskoczyły mi te mm, kierunkowskazy, to nie działało. Wymieniłem tą wajchę, wyskoczyło mi wszystko to razem z tą taśmą. Musiałem to składać, ustawiłem to źle, ale na szczęście nie zerwało mi taśmy, więc mam drugą próbę. I teraz tak. Tutaj, tutaj musi, musi się zgrać to z tym. To musi się zgrać z tym. I tutaj dalej jest, jakby to tutaj zobrazować, tu jest taka strzałka. Widać ją? Widać. Ta strzałka musi się zgrywać z tymi strzałkami. Tu jest taki punkt zero jakby. I teraz nie wiedziałem, gdzie jest w sumie y, środek taśmy, żeby ona mi się nie skręciła, więc kręciłem dwadzieścia, y, policzyłem sobie obroty w jedną stronę, potem y, wyszło mi, że jest czterdzieści dwa, więc sobie zrobiłem tak dwadzieścia w prawo i potem znowu sobie zliczyłem, czy to się zgadza, i dwadzieścia jeden obrotów takich tym główienkiem to jest połowa, więc no to, to sobie układam na tych dwudziestu jeden obrotach w prawo czy w lewo. Można dwadzieścia razy okręcić tym, co oczywiście nie będzie miało tego przypadku. Sprawdzam sobie, czy tutaj działają mi te od kierunkowskazów. No i wszystko jest ok, lewo, prawo i wszystko odbija, więc jest ok. I myślę, że to będzie dobrze, chociaż nie wiem, co się będzie z tym działo.